No, witam, witam grupę i dzisiaj fajny live'ik z mojego starego miasta, w którym y, właściwie się można powiedzieć wychowałem, z Gliwic, ale temat, ale temat jest, grupa jest poświęcona inwestowaniu, więc temat jest związany z inwestowaniem i dzisiaj trochę więcej o inwestowaniu w swój własny biznes i tak samo jak w inwestowaniu w, w akcje, w spółki, czy tak samo jak w spekulacji, musimy wiedzieć, co robimy, musimy poznać te walory, nauczyć się ich analizowania, abyśmy mogli podejmować dobre decyzje. To tak samo jak prowadzicie swoją firmę, swoją spółkę, no to słuchajcie, nie jest inaczej. Też musicie wiedzieć, co jest po prostu w tym waszym biznesie grane, bo jak nie wiecie, to mogą być problemy. I teraz jak sobie posprawdzacie na ścianach niektórych waszych znajomych, to dzisiaj po Polsce, czy nie wiem, czy to dzisiaj tylko, czy od kilku dni, ale krąży taki wstrząsający mail, który bank wysyła swoim klientom odnośnie blokowania ich kont i że oni absolutnie nie mogą informować, dlaczego te konta są blokowane, jeżeli, jeżeli byłyby zablokowane. I akurat, wiecie, ja rozumiem, mówię, nie znam dokładnie sytuacji, więc e, trudno mi ocenić zasadność tego, ale przynajmniej na pierwszy rzut oka to słabo brzmi, że prowadząc biznes w Polsce mi zablokują konto. Jeżeli mnie zablokują, no to w jaki sposób ja miałbym zapłacić teraz pracownikom, w jaki sposób miałbym zapłacić za czynsze i tym podobne. Mogą czasami to być większe spółki. Nie bardzo sobie wyobrażam, jak mógłbym prowadzić biznes, gdyby mi na przykład zablokowano konta bankowe i teraz nie jestem w stanie ludziom popłacić wypłaty i co im powiem? Sorry, ale nie mogę ci zapłacić, bo mam zablokowane konto. Więc nie wiem po prostu, jak ten biznes się tutaj dokładnie robi, ale wygląda na to, że nie jest to łatwe. Jeżeli i przypuszczam, że tak to właśnie wygląda. I teraz jaki jest, jaki jest sposób na rozwiązanie takich problemów? Nie wiem. Nie wiem, ale na pewno, na pewno prowadząc swój własny biznes musicie być sprytni i musicie rozumieć, w jakim kraju robicie biznes. Ale jeżeli ja na przykład miałbym robić biznes w jakimkolwiek kraju i czuł, że sta- i czuję, że staje się to bardziej czy bardzo restrykcyjne, to bym się na tym zastanowił i myślał, czy są jakieś lepsze klimaty do tego, aby pieniądze zarabiać. Bo inicjatywa E, i pomysły to jest jedna rzecz, ale później możliwość normalnie prowadzenia biznesu bez jakiegoś większego stresu to jest zupełnie inna, inna sprawa. No i czasami wygląda na to, że nie wszystkie klimaty, nie wszystkie miejsca, nie wszystkie kraje są biznesowi przyjazne. Na pewno też to zależy od tego, jakiego rodzaju jest to, jest to biznes, ale tak to wygląda i jak czytam na, na ścianach znajomych, to zazwyczaj mówią, co to K jest, nie? Czyli widać, że jest duży, duży, em, jest duże oburzenie w związku, w związku z tym mailem, który bank wysyła, że mogą ci po prostu zablokować konto i nawet nie wiesz dlaczego. I to mówią, że to może trwać kilka, od kilku dni do kilku miesięcy. Wyobraźcie sobie kilku miesięcy. Ja sobie nie wyobrażam kilku miesięcy. Za kilka miesięcy to waszego biznesu nie ma. Jesteście zamknięci. Jak pobraliście kredyty, jesteście zbankrutowani. No potencjalnie, potencjalnie tragedia. Ogólnie świat jest, widać, tak, tak zrobiony, żeby wyciągnąć, czy właściwie wy, wystawić głowę ponad tłum, żeby oprócz tych wszystkich problemów, jakie normalnie ludzie mają ze zdrowiem, czasami jakieś rodzinne problemy inne, żeby jeszcze oprócz tego mieć problemy z zarabianiem pieniędzy, no to tych problemów się e, robi dość dużo. No i niestety trzeba tutaj sobie radzić, trzeba umieć sobie radzić, wymyślać rozwiązania, żeby nam tych wszystkich pieniędzy po prostu nie zabrali. Dla osób, które mogą na przykład być zainteresowane robieniem biznesu w Tajlandii, powiem Wam, że też nie jest wcale tak łatwo robić biznes w Tajlandii. Ale problem robienia biznesu w Tajlandii jest inny. Mianowicie <clears throat> ciężko jest wymyślić taki biznes, za który ludzie by chcieli Wam płacić, czy produkt, czy serwis, za który ludzie chcieliby Wam płacić. Czasami słyszycie, że ktoś Wam może mówić, że tutaj w Tajlandii, właściwie teraz jestem w Polsce, ale w Tajlandii jest wszystko tak super i jest tyle możliwości biznesowych. Obawiam się, że to nie jest prawdą. Obawiam się, że takie banalne pomysły typu będę prowadził restaurację, czy guest house, czy inne będą się raczej kończyły tym, że ludzie pieniądze e, stracą. E, już nie mówiąc o wszystkich dodatkowych problemach związanych, związanych z e, pozwoleniami na pracę i tym podobnymi. E, więc Jak, jeżeli chcecie robić, czy się decydujecie zainwestować w swój własny biznes, to również musicie się na ten temat uczyć, szkolić, e, podglądać może, co inni robią, starać się mieć jakiś network fajnych ludzi, którzy, którzy was, którzy was e, mogą potencjalnie również tego biznesu nie tyle nauczyć, ale może też coś podpowiedzieć, mieć dobrego księgowego na przykład, który też was e, poprowadzi, e, bo podatki, te różne rzeczy, papiery w wielu krajach to są, to są e, też potencjalnie problematyczne, problematyczne sprawy. Ogólnie rzecz biorąc, jak będziecie mieli, będziecie prowadzić biznes, to nie będzie to, nie będzie to łatwe. Fajne jest to, jak inwestujemy w spółki giełdowe, że jeżeli macie pieniądze i zainwestujecie w taką spółkę, spółkę giełdową, no to wiele tych problemów jest rozwiązanych dla wa-, za Was praktycznie. Wy po prostu musicie wybrać odpowiednią spółkę. I ja się schylam już w tym, w tym kierunku, już wolę być po prostu inwestorem giełdowym, bo prowadząc biznes przez siedemnaście lat, prowadzenie biznesu, zarządzanie ludźmi, budowanie nowych oddziałów, wszystkie kontakty z emigracją, pozwolenie na pracę i tym podobne mnie, mnie zmęczyły i żeby jeszcze później było z tego jakieś, jakoś dużo, dużo pieniędzy, ale w porównaniu do tego, co jest możliwe na giełdzie, ten biznes giełdowy jest, jest znacznie, znacznie fajniejszym biznesem. Teraz jeszcze jakie są moje wrażenia, bo to em, też niektóre osoby mnie pytały, e, więc wyjechałem z Polski, teraz już będzie dwadzieścia jeden lat temu i e, no dużo się zmieniło, ale ogólnie wizualnie zmieniło się na, zmieniło się na lepsze. Zmieniło się, wizualnie wygląda to, wygląda, że już ten, że już ten komunizm powoli, powoli przemija i zaczyna się powoli kapitalizm. E, wy-, wyładniały ogólnie rzecz biorąc ulice, parki. Akurat jeszcze trafiłem też na super, na super pogodę. Domki wyglądają coraz fajniej, samochody na ulicach jeżdżą, jeżdżą fajne. Też na przykład wczoraj z bankiem rozmawiałem, też wysoki poziom uprzejmości. Czy jeszcze coś panu potrzebuje, i tak, czy jeszcze pan coś potrzebuje. Ogólnie było fajnie. Czy jest fajnie?
E, więc no wizualnie to wygląda, wizualnie to wygląda ok. No i wizualnie to też wygląda tak, że ludzie mają pieniądze. Jak to w praktyce wygląda chyba trochę inaczej, ale przynajmniej wizualnie wygląda, wygląda to dobrze. I mam duży sentyment do tego miasta, bo tymi ulicami, po których na przykład teraz chodzę, no to chodziłem tysiące razy za młodego, <laughs> za młodego chłopaka. I no nostalgia, nostalgia na pewno jest. Odwiedzić, jak to się mówi, stare śmiecie. E, niestety wielu moich znajomych powyjeżdżało, także już nie mam tylu znajomych, e, co miałem w przeszłości w tym mieście, ale moja rodzina, część rodziny dalej tutaj mieszka. Poje-, poja-, pojadłem polskiego jedzonka, chociaż już po takiej długiej głodówce nie mam takiego pragnienia i chyba to swoje uzależnienie od jedzenia złamałem, więc już nie mam takiej wielkiej potrzeby jedzenia. Więc ten live'ik z Gliwic. Pozdrawiam wszystkich i jesteśmy w kontakcie. Miłego wieczoru.